Dobra, nie jestem live stream, okej? Okej.
Analizuję, sprawdzam, rozmawiam, na coś spojrzę, ale nie można tak tego mocno brać do siebie. Było, ale on to sprostował na grupie i o tym nie wspomniałeś.
Okej.
Ale przeczytałem wtedy na jego streamie, jeżeli się nie mylę, to sprostowanie. Ja pokazywałem cały ten wątek, jak on się z tego tłumaczył i mówiłem, że to była dyskusja publiczna.
Pomacha Annyoung i tyle. <laughs> Miss Annyoung. <laughs>
O co chodzi?
Sobie, no, ktoś żartuje, ktoś to bierze na serio.
O, Mandzio nam napisał, że możemy się dzwonić, pogadać o tym.
Pierwszy komentarz to właśnie podsumowanie internetu.
Napisałem okej. Obejrzę to całe do końca tylko.
Analiza twojego upadku i robi. Dobra, wiecie co, wyjebane mam w to, co ludzie
Ale jazda, kurwa.
W sensie Bartek zachowuje się trochę jak widz na YouTubie, który widzi shota, że Mandzio zrobił analizę
<laughs> Kocham Twitcha.
mówią.
upadku Tentaciona i ty zakładasz, że jedyne co ja robię na swoim streamie, to ja siedzę i tylko czekam, żeby zrobić twoją analizę tutaj i o tym porozmawiać. W momencie, kiedy to było, nie wiem, 20-minutowy segment na początku streama, jak się zbierali ludzie i sobie pierdzieliliśmy o głupotach i to nie było ważne i sobie ktoś to szotował.
O mnie? Bartek, o mnie? O nie, tylko nie krótko Akysz.
I zachowuje się tak samo jak żaba na YouTubie, która ogląda shota i mówi, no nie no, to już nie ma co robić w ogóle, że tylko się zajmuje tutaj jakimiś analizami i tak dalej i sam upada.
Akysz. Pierdolę.
No chuj chodzi, Bartuś, zluzuj mordeczko. Czemu jesteś zły taki, zdenerwowany?
Ja napisałam na Live'a, że chyba waży 7 kilo.
Ja mogę zrobić swoją analizę upadku. Ja powiem, muszę przyznać, Sucharowi rację w analizie, że liczby pospadały. Muszę przyznać, że było chuj sponsorowanych i trzeba to zmienić, jeżeli ma być sponsorowany, ma być ciągłość i tyle.
Ja pierdzielę.
A może skupię się na tym, żeby robić content. I po prostu skupić się na
Brzmiał, jakbym beknął, a nie kasznął.
widowni. W ogóle gdzie
No i jak to jest inne od tego, co ja powiedziałem? Czy ty się denerwujesz o to, że ludzie o tobie mówią? Bartek, miałeś 40 tysięcy średnio widzów, spadłeś na małą średnią widzów, zatem ludzie o tym mówią i spróbują zanalizować, dlaczego do tego doszło, ponieważ jesteś ewenementem na Twitchu, który się giga mocno wybił i później mocno podupadł, nadal robi mocne liczby, ale w porównaniu do tamtych liczb nie są aż
Kurde, nęc, Bartek Krecik. Ja pierdzielę. Zaraz. Dawid tu się wykończy.
miałem 40, kurde, average? Mi się wydawało, że 20.
Wyskoczy.
Czekajcie, da się to gdzieś sprawdzić? Przecież to bardzo dużo. Chyba, kurwa, dwa streamy w miesiącu zrobiłem, no. Niemożliwe, ja chyba miałem 20k average. To tak jestem z siebie dumny. No, 20k miałem.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Ale tak, żeby... Pozdro do Kamila.
Aaaa!
Słuchajcie, ten average jeszcze tylko napomnę. Average 20k, który był, to jest coś, co się nie powtórzy. To był, kurwa, wszystko chciało, po prostu się dobrze ułożyło. Nie było dużej konkurencji. Na pewno inaczej by to wyglądało, gdyby były niektóre jednostki wtedy i robiłyby na przykład event, jak to się mówi, konkurujący. Po drugie, był to event specjalny, którego nie było. Po trzecie, był to chwilowy boom.
A ty nie byłeś inweteranem, skoro tam bujałaś, a potem Francuzem?
Po czwarte, był hype na szachy. Po piąte, był COVID.
Przepraszam bardzo, Bartek.
Dziękuję za suba, pan Dandryna. Czemu mnie nie lubisz?
Przepraszam bardzo.
To czemu dajesz suba? I tyle.
Wiem, że jest za mikrofon.
O. Jeżeli teraz miałbym mieć jakieś też większe liczby, to nie wiem w ogóle, czy jest to możliwe.
Prawda?
Od tego zacznijmy, bo trzeba od początku jakoś uświadomić was, uświadomić siebie, w czym zrobiłem błędy i pokazać wam, że chcę dalej funkcjonować i działać. To na pewno inaczej by to wyglądało.
Takie dobre, dlatego ludzie to analizują, o tym
Parczewski, dziękuję.
Dzień dobry.
rozmawiają. I o mnie też rozmawiają, że miałem 15 tysięcy średnio, a wyjebałem się na 3 tysiące średnio.
Chyba 5000.
To jest normalne. Jak komuś idzie zajebiście, a później idzie mu chujowo, to później o tym ludzie rozmawiają.
A byłeś 3000. A niż pierwszy z
A
No i tym się różnimy, Mandzio.
Izakiem.
Ja mam to w chuju, czy ty masz 3 czy 10k, a przynajmniej na tyle, żeby o tym mówić publicznie.
120k chyba, albo 20, nie wiem. Nie pamiętam, chyba Izak był pierwszy, 2001 rekord.
No wiele rzeczy było takich, no.
dlaczego na przykład nie zwrócić na Boxdela uwagę, który ma tytuł tutaj aferki?
Nowy król, czyli Xayoo.
Proszę bardzo, Bartek xntentacion szachista i coraz dziwniejsze akcje wobec widzów.
Później nowy dis zasraniec.
Bo to już jest w ogóle ewenement.
Dobry bioczek.
Bo o ile ty jeszcze, Mandzio, jesteś związany z Twitchem, tak Boxdel zaproponował mi walkę, mówi: dawaj ziomeczku, zrobimy coś fajne, jakieś razem rzeczy, po czym ten filmik jest usunięty.
No, już nie gram to samo jak ja. Ja też nie Twitcha nie mogę. No to samo ja nie mogę Twitcha na komentować niestety. Git komentowy do kanału i gier komputerowe.
Zrobił jakiś filmik o mojej dramie z Rybsonem, którego wypierdolił, bo totalnie, totalnie go przestrzelił. Totalnie go przestrzelił, czyli na tym filmiku pomylił wszystko z tego, co wiem, popierdolił. Więc usunął ten filmik i nie odpisywał mi na priv, bo ja się pytałem, czemu go usunął, nie miałem pojęcia. Zgadał się z Rybsonem w końcu i zamiast nagrywać filmik aferki Rybson kontra xntentacion Drama napisał Bartek Tentacion szachista i dziwne afery. Nie wiem, czy chcę na to odpowiadać, mogę to obejrzeć, akurat to obejrzałem też niecałe.
Ty nie jesteś takie dziwakiem. Nie jesteś.
No tyle, no, ja pierdykam.
<laughs> No.
Raz był w Dorko, w Jasie, a teraz Bartka zasraniec.
Ja wiem, że graliśmy w Amonga i generalnie lubię, Bartuś, bardzo ciebie i twój content, ale to nie oznacza, że to będzie lizanie na zasadzie, że o, chuj chodzi tym widzom, nie powinni krytykować Bartusia, nie mają prawa.
I Guczoka też było.
No nie.
Jest 17 Norbert. Nie, bo to jest tak naprawdę pierwszy moment, kiedy w ogóle zabrałem głos na ten temat.
Czekaj, muszę telefonka w obraz.
Kiedy to wszystko jakoś pooglądałem.
Ej, gdzie ten obraz?
No. A widzowie, no nie wiem. O, się wystraszyłem.
Kurde.
Mandzio, pomachaj mi proszę.
Macha Panionio.
Markałem się, czekajcie.
Witam. Jesteś na YouTubie. Witam.
Dzień dobry.
Dzięki.
Poznaj tyle i tyle.
Minus 100 zł porwalo. Dziękuję bardzo za 100 zł, Nektarek. Zaskoczyłeś mnie. Czekajcie, obejrzymy do końca. Pomachał ci w
Napiszę na
Ale
ogóle Mandzio?
Bartka nawet,
to mój
Wie pan, co to znaczy
bo ja się
kolega Mandzio się
traper?
boję.
Nie
Hop.
od ciebie
pracować, a zarabiać.
Jesteś na ty, Bartek.
Kiedy będzie normalny stream, a nie ciągle tłumaczenie się i dawanie atencji jakimś dwa hadom.
Czyli myślicie, że oni nagrali o mnie ten materiał po to, żeby mieć liczby i atencję? Naprawdę?
Dzień dobry.
Dzięki Barka za słupkę.
Ach, nic nie ma
A jest jeszcze jeden.
Sadki ma Barteczka.
ciekawego. Och.
No cóż, widzowie.
Znowu The
Idol coś
Bartuś, nie
Weeknd czy
zestresowany, bo
denerwuj się tak.
Walas skoczyło.
Biedny Bartek. Zdenerwował się chłop niepotrzebnie. Czemu mnie wszyscy biorą tak bardzo na poważnie? 3/4 rzeczy, co my tutaj... Ja to uwielbiam, że 3/4 rzeczy, co my tutaj mówimy na streamie, to są na takim
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił te ogromne pieniądze?
Człowiek problem.
XD.
5 złotych.
A później wszyscy... Uhuhuhu.
Bartek
Czekajcie. Bartek szachista zapłacił przy ekipie, chwilę potem ekipa ma problemy.
AYAYA na głowie.
To jest człowiek, który przyciąga same problemy.
Kuchni Bartek AYAYA na głowie.
Z dala od niego, bo pociągnie cię na dno. <laughs> Kurwa. Donate Mandzia.
<laughs>
Srogie grzyby. Słuchajcie, przeze mnie rośnie cena
Ja mówię, że nie jestem na live, a on nie czepia mnie.
inflacja i w ogóle pomyślałem.
Co? Jak on śmie?
szachista zaczyna się kręcić.
Ale aferki, widzowie.
Bartek.
Poważny człowiek, poważny.
No dobra, słuchajcie, zadzwonię do Mandzia. Chciał chwilę porozmawiać, dowiemy się co powie. Tak naprawdę to ja podesłałem logo do Wersow z tą osobą.
No, o nie, Klaudyjce nie będę grać.
Halo?
Żeby za długo czasu nie zabierać, bo masz chyba teraz serię oglądania wszystkich filmików.
Cześć, no. <laughs> Nie no, tak włączyłem akurat, miałem obejrzeć ten jeden z Wardęgą, ale był strasznie przydługi.
Ja tego understand Bartuś nie rozumiem. To już koniec aferki.
Halo.
Ach. To ja muszę...
Halo.
Bartek zostanie tyle.
O, przepraszam. Push to tak mi przestał działać.
Jest takie oszustem będą i ruchanie dziewczyn.
Bartek, nakreślę ci szybko genezę tamtego filmu i całego shota. Generalnie sprawa wyglądała tak, odpaliłem stream, zaczęli mi ludzie krzyczeć, że są dymy, wbiłem do ciebie, zobaczyłem, jakie są dymy, mniej więcej interesowałem się sytuacją, o co chodzi, opisałem plus minus swoimi słowami, nie do końca wszystko na poważnie, jak to wygląda, żeby plus minus widzom właśnie objaśnić, co się teraz dzieje na Twitchu.
Albo crashery, albo on rucha resztę. Ja nie jestem. Ja jestem młodą dziewczyną i proszę nie, chłop, sprytny chłop nie wyzywać. I tyle. Kto pytał o pierwsze? Kto pytał?
Nie było to tak, że wiesz, że specjalnie tutaj chodziłem i chciałem robić wielką analizę jak suchar, to był dowcip, jak i większość rzeczy była po prostu żartem, a jak później zobaczyłem twoją odpowiedź, to miałem takie, ej, dlaczego wziąłeś to tak super mega na poważnie?
To znowu trzecie.
Okej. No nie wiem, co mam powiedzieć w ogóle. Jak wiesz, widzę po prostu filmik o tym, że ktoś robi analizę mojego upadku. To jest sugestia mojego upadku, to ja się tak nie czuję, no.
No nie, Klaudyjzo, ja pierdzielę, idź stąd. Ja nagrywałam o tym orientacjach Klaudyjzy i przestań potem mówić, wspominać.
I poczułem się zobowiązany obejrzeć ten materiał i zobaczyć, co masz do powiedzenia. Dlatego odpowiedziałem na ten materiał, a dzisiaj obejrzałem materiał, na którym ty mi odpowiadasz.
Nie, nie, przestań mówić Klaudyjzie, przestań
I no i tyle w zasadzie.
I wpadłeś w bardzo...
mówić Klaudyjzie, przestań mówić Klaudyjzie, przestań mówić o Klaudyjzie.
To jest bardzo niebezpieczny ciąg, bo w momencie, kiedy oglądasz materiał na swój temat i na nie odpowiadasz, wpadasz w wieczny ciąg odpowiadania ciągle na kolejne odpowiedzi, na kolejne materiały.
Dobra, spokój.
Zatem mogę tutaj go ukrócić.
Już nie chcę zapomnieć Klaudyjza. Śmiecia.
To nie była wiepka na zasadzie, że chcę teraz ci jakoś mocno dopierdzielić czy cokolwiek, tylko skomentowałem sytuację, bo jako że jestem super kreatywnym streamerem, to się zajmuję właśnie komentowaniem i oglądaniem rzeczy, między innymi właśnie tego.
Jeb Klaudyjza.
No dobra.
Mandzio!
To...
Czy zagramy jeszcze kiedyś w Amonga?
Ty jesteś jakiś głupi?
Opium.
Kurczę, nie wiem, no.
Kiedyś ja miałam 20 lat kopa dostałaś.
Czyli nie.
Myślę, że jak będzie fajna ekipka, jakieś kurwa fajne
A to jest takie...
Czyli też nie.
Śmierdzi coś?
rzeczy, to może zagramy.
A idź pan.
Wiesz, ja W chwili obecnej jestem tak naprawdę na Twitchu po przerwie, gdzie zawsze miałem taką wysoką presję, odczuwałem, żeby robić cały czas fajny content po prostu. Chciałem dostarczyć najciekawszych materiałów. To powtarzałem. I trochę mnie cała sytuacja stresowała, że widzę filmiki jeszcze o upadku w momencie, w którym przez chwilę nie miałem pomysłu na siebie.
Edison nie jestem, ale jutro chyba.
I wiesz, i widownia bardzo mocno zaczęła mnie obrażać, a ja źle reagowałem. Stąd też być może moje podejście na serio, że chciałem zobaczyć ten materiał, wiesz? To tyle.
Ja pierdzielę.
To tyle. To nie zabieram czasu i mówię, moja analiza nie była tak super na poważnie, jak ją odebrałeś.
Bartek koci i gada o ruchackie
Dobrze. Dzięki
No i super.
dziewczyny.
zatem i pozdro od ciebie
Powodzenia z kolejnych
Przepraszam, <laughs>
i od twojego czatu.
filmów.
guys, musiałam.
I Nektarka pozdrawiam.
Dzięki.
Ale guys, nie bawi mnie please.
Dzięki, siemaneczko.
To jestem taka
Kurde, ale losowa sytuacja. Dziękuję, Jim Huma Huma. Cześć, czy chce coś z Iwonu? Nie.
jako patusiarem.
Wie pan, co to znaczy capem?
To moja patusiara.
Nie pracować, a zarabiać.
To ja.
Dzięki za młode F za piątaka. Nie wiem, jaką widownię ma Mandzio, bo szczerze
Na TikToku, o mnie, Bartek, o mnie na TikToku.
nie oglądałem innych twórców. Oglądałem YouTube'a, jeśli już to innego. <laughs> Kurwa, brzmi się, jakbyś zajebał porządne wiadro. To widzę, że no nie jesteś starokretem.
Czy mam obraz ten?
<laughs> Kurde, fajnie się siedzi na tym Twitchu znowu.
Oho, mam obraz panka.
Powiem wam, że po przerwie najtrudniejsze jest przełamać się i odpalić, nawet kiedy nie masz jakiegoś wielkiego wydarzenia, bo przypominam, że ja znikałem w momencie, kiedy miałem ogromne liczby.
Śpisz, Bartek? Bartek, śpisz? <laughs>
No nie.
Nie, kłamiesz, ty spałeś dwóch dziewczyn, ja to widziałam. Na drama w tym, Lipsonem.
Ja bym jeszcze obejrzał aferki, widzowie, bo tego nie obejrzałem całego i to byłby ostatni filmik, który bym zobaczył.
Ja to widziałam na 100%. Nie, kamot, nie.
Aferki Boxdel. Albo wiecie co? X, T, ten,
Dobra, już koniec dramatów?
to jest ten usunięty filmik, zobaczcie. Dobrze, że jesteś, dziękuję buzi, bohaterze.
No już po co? Po co?
Tego nie wiem, widzowie, ile w tym prawdy, bo ja tego nie obejrzałem.
To jak Konopski mnie usunął. Po co?
Team X i ekipa razem, coś tam jeszcze, czekajcie.
Żeby mnie obrazić K Award z powodu
Rybson kontra Bartosz.
O!
No cóż, no wszystko zaczęło się chyba od posta Bartka.
akademii? Cały czas mam depresję.
Czekajcie.
To ja mówię na GM Live, to ja mówię.
On napisał generalnie, że sobie tam odpoczywa 2 tygodnie.
On napisał, że był tak, że miał tydzień sesji i że drugi
Czytam czat.
Ja mówię na GM, to samo.
tydzień był nad morzem. Przez to nie było live'ów. Wiem, że ogólnie całość poszło o to, że Bartek był sobie na tym wyjeździe, no i Rybson komentował ogólnie tego posta. No i tam pokazywał <laughs> później jakieś screeny, że Bartek był na imprezie jeszcze.
Problem polega na tym, że był u ekipy, o, normalnie impreza? Nie wiem, ale dla mnie to jest okłamywanie widzów w taki sposób to jest tak popierdolone.
Wiedziałam! Wiedziałam, że dupy w TW.
Ja mu nawet napisałem, że to jest zachowanie, no.
Ja...
No i wiesz, no i zaczął to
On jest już szóstym kolejny.
Najpierw ekipa,
Komentował. Ogólnie
Wie pan, co to znaczy
teraz
mówi, że to jest poszukiwanie
trapem? Nie pracować, a zarabiać.
xntentacion. Co się tutaj dzieje, to ja nie rozumiem.
sposób. Tak to określił Rybson.
Dzięki za pytanko.
Ja tego nie rozumiem.
No i chłopaki spotkali się na Discordzie, żeby podebatować na temat spędzania, prywatnego spędzania czasu.
Albo dramę w SK, czy mieniec samochody powiedzieć, a teraz xntentacion z dwóch kobiet, a potem
No i cała rozmowa przebiegała tak dosyć na początku spokojnie, zaczęli sobie, wiesz, po prostu prowadzić, że
Jeszcze Maxa.
śpiewa sobie
bardziej Rybson ogólnie wkurzył, mi się wydaje, Bartka tym,
Przyciszyć?
o kobiety knagi.
że zaczął mu dawać rady.
Czemu się odpisałeś na Instagramie?
Ja pierdzielę.
Stary, trochę mnie nie było, tak z miesiąc.
Cwaniaki. To chłop.
No patrz, z perspektywy widza i osoby nie streamujesz 2 tygodnie bez jakiejkolwiek informacji.
To są cwaniaki.
Dobra, pokaż co mówisz.
Ja wyprowadzam się do domu.
Bartek powiedział, że nie streamował 2 tygodnie, że to jest prawda, a Rybson powiedział, no ale mogłeś streamować.
Nie, nie, już koniec. Ech, już mi koniec. Wow, bo i nic się stało. Nie chcę mi się oglądać xntentaciona.
Prywatnego życia, dokładnie. Znowu tutaj te muchy
Tak, ja to...
Mam dość.
pierdolone latają.
Xayoo powrócił w sierpniu, to ja wiem o tym, bo już mówiłam o tym
To sam nakręca.
O, bo jebie serkiem od materiału.
Dobra. To jest sadga, niestety.
Jakby, dlaczego miałem się z tego tłumaczyć?
Chodzi tutaj o to, tak mi się wydaje przynajmniej, że tutaj najważniejszy jest szacunek do widza.
Ech.
Chodzi o to, że to podobno było kłamstwo.
Nie, ja muszę wywołać minutę. Idę odpocząć. Elo. Idę, idę, idę. Idę, gaz.